Halo, halo, z tej strony Wilku. Witam was bardzo wieczorową porą. Właśnie przed chwilą chciałem nagrać kolejny, chyba już siódmy odcinek z Prison Architecta, który miał się dziś pokazać na kanale. Miał zostać wrzucony o 18, jak zwykle. Pewnie bym się spóźnił znowu z tą wrzutką, ale miał ten odcinek pojawić się dziś, żebyście mogli poznać dalsze koleje losu moich więźniów, zobaczyć, czy poradziłem sobie w końcu z mniejszymi i większymi problemami. Ale stała się rzecz straszna, aż się jąkam z tego tytułu, aż się mylę, aż nie potrafię powiedzieć, wykrztusić z siebie pełnych słów. No niestety, nie zapisał mi się stan gry. Nie wiem, w jaki sposób ja to zrobiłem. Patrzcie nawet tutaj na ostatnią klatkę poprzedniego odcinka. Miałem kursor nawet na tym przycisku zapisz więzienie, ale gra się nie zapisała. Także mam nadzieję, że mi wybaczycie. Dzisiaj odcinka o 18 nie będzie. Ja będę musiał sobie znowu przejechać przez ten fragment rozgrywki. Być może dzięki temu odżyją ci więźniowie, którzy zostali zabici w poprzednim odcinku. No ale jednak mimo wszystko szkoda. Szkoda tego stanu rozgrywki. Chciałbym bardzo, żeby ten odcinek był dziś, żeby wszystko było planowo, ale po prostu czasowo bym się nie wyrobił z tym wszystkim. Nie zdążyłbym dociągnąć tej rozgrywki do stanu, w którym widzieliście ją w poprzednim odcinku. I też wiecie, no przy zachowaniu rozmieszczenia budynków i tak dalej, i tak dalej, chciałbym, żeby to jednak wszystko było tak, jak w poprzednim odcinku. No i nie zdążyłem nagrać też odcinka kolejnego. A jutro mam trochę zapierdzielony dzień, jutro 12 godzin siedzę na uczelni, więc nie dam rady tego po prostu nagrać. I odcinek będzie we wtorek. We wtorek o nie wiem jeszcze jakiej godzinie, zobaczymy, jak tam mi się uda to nagrać, ale też we wtorek będzie live. Live z Prison Architecta, z innej mapy, z innego więzienia. I tutaj pewnie niektórzy już wiedzą, o co chodzi, bo zacząłem to budowę, zacząłem to robić na live'ie, który był wczoraj, czyli w niedzielę, ale tam nie do końca to wszystko wyszło. Chciałbym to rozpocząć od nowa. Chodzi tu o pomysł zbudowania więzienia, takiego trochę ala obóz koncentracyjny, czyli baraki, czyli dużo pomieszczeń. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wydaje mi się, że pomysł fajny, w szczegółach go poznacie jutro na tym live'ie, który już o 18. Także co, no to wszystko. Smutna informacja dla mnie, może nie jakaś mega, mega smutna, ale no takie rzeczy niestety się zdarzają i szkoda, szkoda naprawdę, że no nie udało mi się znowu utrzymać tej ciągłości w odcinkach, że znowu odcinek jest no tym razem dużo, dużo później. No ale tak się niestety zdarza. Będę zapisał po prostu grę dwa razy, będę się upewniał i tak dalej, i tak dalej. No tym razem spartoliłem robotę i za to przepraszam. Także tutaj pokornie, uniżony i w ogóle kończę tą moją pogadankę już przydługą. No i zachęcam do oglądania innych rzeczy w tym czasie. Do zobaczenia we wtorek.